Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Damian Gruszczyński i kolejne spotkanie z cyklu Z innej strony. Na początek, jak zawsze, prośba o to, żebyście Państwo polubili nas na kanale YouTube. Chodzi o dwa kanały, które prowadzimy, Sekielski i Sekielski Brothers Studio. Żebyście Państwo komentowali, żebyście Państwo, jeżeli się podoba oczywiście, polubiali nasze produkcje. I prosimy też o wsparcie na patronite kropka pl ukośnik Sekielski, ponieważ dzięki temu wsparciu możemy zapraszać osoby wspaniałe i nietuzinkowe. Tak wspaniałe i nietuzinkowe jak moja dzisiejsza rozmówczyni, która jest, trudne słowo, ale ja się z nim bardzo identyfikuję, chirurżką dziecięcą. Na co dzień pracuje w Klinice Chirurgii, Traumatologii i Urologii Dziecięcej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Moją rozmówczynią jest pani doktor Patrycja Sosnowska-Sienkiewicz. Cześć Patrycjo i dziękuję, że przyjechałaś z Poznania, mimo niedzieli, mimo mrozu i mimo złych okoliczności przyrody.
Cześć, cześć Damian i bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo mi miło, że tutaj jestem.
Jest ci bardzo miło. Mam nadzieję, że po wszystkich pytaniach też ci będzie miło, ponieważ temat, którym się zajmujesz, jest bardzo, można powiedzieć, trudny, wymagający, a, a na dodatek jeszcze wieść gminna niesie, że nikt tak dobrze jak ty nie wykonuje pierwszego wkłucia, prawda, przed operacjami. Wiesz, ja sobie próbuję siebie wyobrazić. Ty ze swoją drobną posturą, delikatnością i na, jako skrajna opozycja najbardziej precyzyjny, wkłuwający. Powiedz, jaki jest sekret i jakie to są wkłucia?
Myślę, że chodzi tutaj o wkłucia przedoperacyjne. W ogóle bardzo dziękuję za ten komplement.
Tak, o wkłucia przedoperacyjne.
Nie sądziłam, że takie wieści do ciebie dotrą. W czym tkwi sekret? Myślę, że tak naprawdę w doświadczeniu. To nie jest tak, że od początku te wkłucia centralne wychodzą znakomicie. To tak naprawdę z czasem nabierasz takiego doświadczenia, ręki, wyczucia. Zupełnie inaczej też kłuje się małe dzieci, noworodki, niemowlęta, a zupełnie inaczej już takich prawie, że młodych dorosłych, siedemnasto-osiemnastolatków.
Kiedy musisz znać właśnie te proporcje, gdzie to naczynie, które kujemy, się znajduje i w odpowiednio w nie wcelować.
Właśnie, gdybyś powiedziała, ponieważ nasz program ma charakter popularno-naukowy i oglądają nas przede wszystkim nie lekarze. Czym, czym jest to wkłucie? Jak, na czym to polega?
Musisz się dostać do żyły centralnej, tak, żeby zabezpieczyć pacjenta w razie, gdyby się pojawiły trudności śródoperacyjne, żeby łatwo było mu podać płyny czy też preparaty krwiopochodne.
Mhm.
Musimy patrzeć na lokalizację pomiędzy wcięciem mostkowym a końcem barkowym obojczyka.
Mhm.
I mniej więcej w połowie odległości ustawiamy igłę, wkuwamy się metodą Seldingera i nakierowujemy się na wcięcie mostka. Cały czas aspirując.
Czyli gdzie, gdzie tak jakbyś miała pokazać?
Czyli mniej więcej jak tutaj mamy wcięcie mostka, koniec barkowy obojczyka, to w połowie odległości i wkuwamy się stycznie do obojczyka, idąc na wcięcie mostka.
Aha. Aha. A u noworodka to jest taka, taka, taka przestrzeń dwóch centymetrów.
I cały czas aspirując. Tak, tak, tak. Jest to taka mała przestrzeń, więc trzeba to robić bardzo delikatnie i często też e, niestety mamy do czynienia z dziećmi z różnymi wadami. I niestety tutaj wtedy już ta zasada połowa długości obojczyka już nie jest taka e, sprawdzająca się za każdym razem, tylko metodą prób i błędów delikatnie tak zmieniasz kąt natarcia tej igły i dopiero nawet, nawet nieraz za którymś tam razem, nawet kilkunastym, dopiero udaje się to założyć.
I tu wchodzi doświadczenie.
Więc nie zawsze jest to takie proste.
Wiesz co, to gdybym w alternatywnym świecie został chirurgiem dziecięcym i miałbym wykonać takie pierwsze wkłucie, to jednak zawołam ciebie, ale ważne wątki poruszyłaś, ponieważ nasza rozmowa ma tyczyć tego, w jaki sposób kobiety odnajdują się w najbardziej zmaskulinizowanym zawodzie, jakim jest chirurgia. Rozmawialiśmy już kiedyś, dawno temu, z panią doktor Anną Kwiatkowską, która pokazywała, jak ta perspektywa ma się w przypadku chirurgii ogólnej, czyli można powiedzieć tak dorosłych, a taką szczególną dziedziną jest jednak chirurgia dziecięca. I łączywszy te wątki, czyli tej delikatności, o której wspomniałaś, tej precyzji i pewnych cech osobowych, które przypisujemy płci, to gdybyś mogła powiedzieć, czy chirurgia to jest odpowiedni zawód dla kobiet?
Z mojej perspektywy patrząc tak.
Tylko twojej.
Z mojej perspektywy patrząc jak najbardziej tak. Przede wszystkim bycie dobrym chirurgiem nie zależy tutaj od płci. Zależy od pewnych cech charakteru, które dana jednostka przedstawia. Jest wiele wspaniałych kobiet chirurgów, ale tak samo jest wiele mężczyzn, którzy zostali chirurgami i nie do końca odnajdują się w tym zawodzie.
Mhm.
Więc jeżeli dana osoba ma pewne cechy charakteru, jak zdecydowanie, jak opanowanie, jak łatwość podejmowania decyzji, takiej osobie będzie w tej chirurgii łatwiej. Też bardzo ważne są te predyspozycje manualne, bo oczywiście jest pewien zakres zabiegów, których jesteśmy w stanie chirurga nauczyć.
Mhm.
Nawet takiemu, któremu idzie gorzej, on z czasem, wykonując odpowiednią ilość tej chirurgii, się nauczy. Ale jeśli będziemy już rozmawiali o trudniejszych zabiegach, wymagających finezji, wyczucia, tak jak jest to potrzebne na przykład w chirurgii onkologicznej,
Dziecięcej.
chirurgii onkologicznej dziecięcej, tak, będzie to, będzie to już trudniejsze.
Pytam dlatego, ponieważ ten odsetek kobiet wśród chirurż, chirurgów, odsetek chirurżek dziecięcych w chirurgii dziecięcej jest większy niż kobiet chirurgów w chirurgii ogólnej.
Hmm?
Czy myślisz, że to, no, bądź co bądź żyjemy w jakichś kliszach, w jakimś rozumieniu tego, jakie są predyspozycje płciowe związane z biologią.
Tak.
Czy myślisz, że to ma jakieś znaczenie, że więcej jest chirurżek dziecięcych niż chirurżek ogólnych?
Myślę, że tak. Myślę, że mimo wszystko kobiecie łatwiej jest się odnaleźć wśród pacjentów pediatrycznych. I zarówno w stosunku do dzieci, jak i w stosunku do rodziców zatroskanych swoim dzieckiem, kobieta potrafi wydobyć z siebie ciepło i delikatność, tak? Zarówno wobec i rodziców, i wobec tego małego pacjenta. Oczywiście są mężczyźni, którzy też znakomicie to swoje ciepło potrafią wydobyć, ale właśnie kobieta potrafi dać rodzicom taką świadomość tego, że opiekuje się nimi, że otacza opieką i rodziców, i to dziecko. Niejednokrotnie też znajduje w sobie więcej cierpliwości, żeby wielokrotnie, nawet wielokrotnie tłumacząc te same rzeczy, powtarzając je rodzicom, którzy tego potrzebują, to jest dla nich bardzo ważne.
Pamiętasz takiego pacjenta, w której te twoje cechy się bardzo przydały? Te, o których powiedziałaś przed, przed chwilą.
Hmm. Niejednokrotnie, niejednokrotnie to są zwłaszcza,
A takiego, którego najbardziej, najbardziej pamiętasz?
wiele jest takich dzieci. Naprawdę to się przede wszystkim przenosi na chirurgię onkologiczną dziecięcą, kiedy naprawdę te stany są bardzo poważne, kiedy niejednokrotnie my mamy świadomość tego, że nasza operacja może się zakończyć w przeróżny sposób. I to właśnie ostrożne tłumaczenie rodzicom, tak, że, że operacja może zakończyć się różnie, ale my musimy to zrobić ze względu na to, żeby dać szansę życia temu małemu człowiekowi, to jest niejednokrotnie bardzo trudne.
Rozmowa z chorym, dorosłym to jest bardzo trudna sztuka, a rozmowa z dzieckiem, a już w szczególności z zatroskanym rodzicem, to chyba już jest, to są wyżyny umiejętności.
Tak.
Często z tym masz do czynienia.
Mhm. Tak, tak, tak. Bardzo często.
Jaką masz metodę? Bo musisz mieć. Jesteś zbyt, zbyt długo w fachu i zbyt doświadczoną osobą jesteś.
Mhm. Mhm. Znaczy jest to niezwykle ważne, żeby przede wszystkim rozmawiać z każdymi rodzicami przed zabiegiem.
Zdradź to.
Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby podejść do jakiejś operacji i, i rozmawiać z tymi rodzicami na ostatnią chwilę. Oni muszą mieć świadomość tego, muszą mieć czas na to, żeby przemyśleć tą naszą rozmowę, czym tak naprawdę ta operacja jest i jak ona może się skończyć. Ja za każdym razem podchodzę do takiej rozmowy bardzo spokojnie. To znaczy najpierw tłumaczę rodzicom, z jaką chorobą mamy do czynienia, a potem krok po kroku omawiam im najważniejsze etapy operacyjne, jednocześnie ujmując to, co złego może się w trakcie tej operacji przydarzyć.
Wtedy rysujesz na przykład, tak?
Tak, zdarza się, zdarza się, że też rysuję, opowiadając jednocześnie, z czym możemy mieć do czynienia, z jakimi trudnościami. Oczywiście określam mniej więcej to ryzyko, które w trakcie zabiegu może się przydarzyć. Bardzo często trafia takie pytanie rodziców, a, a jaka jest szansa, że to się uda? Staram się to określić, mówię o tym, że ryzyko jest bardzo duże albo że zwykle to ryzyko jest bardzo małe, ale jednocześnie za każdym razem podkreślam to, że medycyna jest pełna niespodzianek i nigdy tak do końca nie wiemy, co może nas w trakcie tego zabiegu spotkać.
Więc to, że mówię rodzicom, że to prawdopodobieństwo, że wszystko się uda, jest bardzo duże, to wcale nie znaczy, że to na pewno wszystko się uda. I rodzice są i muszą być przygotowani na każdą ewentualność. Także z powikłań z naszej strony chirurgicznej, jak i powikłań ze strony anestezjologicznej, bo to jest też niezwykle ważny element całego zabiegu. Zwłaszcza jeżeli te dzieci często są obciążone. One często wcześniej przechodzą chemioterapię, która wpływa też ich, na ich układ krążenia, często utrudnia znieczulenie. Także te wszystkie elementy trzeba ująć w trakcie z rozmowy z rodzicami.
Czyli czas tutaj i dokładność, precyzja wypowiedzi jest bardzo ważna. A co jeżeli mimo wszystko emocje biorą górę u rodziców?
Tak. Tak, nie.
Co wtedy?
Mhm. Niejednokrotnie tak się zdarza.
Ja myślę, że nawet częściej chyba niż...
Tak, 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 tak. Bardzo często zdarza się tak, że rodzice w trakcie takiej rozmowy zaczynają płakać, denerwować się, zastanawiać, czy to w ogóle ma sens. No niestety wtedy trzeba to przeczekać, dać nawet rodzicom ten moment na uspokojenie się, na wypłakanie, wytłumaczyć maksymalnie tak spokojnie, jak potrafimy, dlaczego to robimy. Nic nie możemy robić na siłę. Jeżeli rodzic jest niepewny, jest roztrzęsiony, to czasami nawet lepiej jest wtedy dać mu chwilę na takie uspokojenie się, wyciszenie i wrócić do tej rozmowy, niż na siłę próbować mu w tym szoku wytłumaczyć coś, co będziemy planowali robić. Ponieważ wtedy ta nasza rozmowa i tak do niego nie dotrze. Ona nie będzie miała w ogóle, w ogóle nie będzie miała żadnego skutku i tak będziemy musieli do niej później wracać.
A czas płynie, prawda? Tak naprawdę bez żadnego, bez żadnej litości. Termin operacji jest wyznaczony, a i na was, chirurgach, chirurżkach, spoczywa jeszcze całe brzmie, brzemię doprowadzenia do tej sytuacji, że ta operacja jest przeprowadzona zgodnie z regułami, czyli nie tylko z regułami chirurgicznymi, ale też z regułami komunikacyjnymi, prawda?
Tak. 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 Tak, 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 dokładnie.
Czy ktoś was tego uczy? Ktoś was tego uczył?
Niestety, niestety na studiach nie ma zbyt dużo zajęć na ten temat, nie ma zbyt dużo możliwości poznania prawidłowej rozmowy, przebiegu prawidłowej rozmowy i też kontaktu z pacjentem. Nie ma tego za dużo. Fakt, że tego najlepiej się uczy lekarz, jak już pracuje, jak już ma na co dzień kontakt z pacjentem, ale tak, faktycznie to często jest problem, kiedy, kiedy lekarz nie potrafi znaleźć tego odpowiedniego kontaktu z pacjentem.
Są takie główne przyczyny, kiedy lekarz jest skarżony. Pierwsza to ta, kiedy nie dostał pacjent odpowiedniej dozy informacji na temat zabiegu czy tego, co będzie robione. A druga to taka, że nie wykazywał się odpowiednią empatią i kulturą wobec pacjenta, więc to są takie dwie główne kwestie, których powinniśmy zawsze przestrzegać, a już jako zabiegowcy w ogóle szczególnie.
No, nie wiem, jak sobie radzicie z takimi obciążeniami yy, i tym bardziej zyskuję podziw dla waszej pracy i całego zespołu. Yy, Byłem całkiem niedawno u was na spotkaniu i widziałem i zostałem poczęstowany ciastkami, yy, które przyniosła chirurżka, która wykonała jakiś pierwszy zabieg.
Tak.
Ty pamiętasz swój pierwszy zabieg? Opowiesz?
Tak, tak, tak.
Jak?
Pamiętam, pamiętam mój pierwszy zabieg.
A, pamiętasz jednak.
Pamiętam, że bardzo długo też zostawałam po dyżurach dodatkowo, żeby móc przystąpić do pierwszej appendektomii. I też, tak, tak.
Czyli? Opowiadaj, opowiadaj, bo to, to, to jak mówię, nie jesteśmy lekarzami wszyscy.
I, i też, i też pamiętam właśnie, że zupełnie spontanicznie podeszłam do mojego kolegi, starszego pana doktora, mówiąc, że to ja bardzo chętnie zostanę, panie doktorze. Robiła to pani kiedyś? Tak, oczywiście. I, i jakby no, mając tą pewność, że jestem też pod okiem doświadczonego chirurga, wykonaliśmy pierwszą appendektomię.
Czyli co to jest za zabieg dokładnie?
Usunięcia wyrostka robaczkowego.
I wykonałaś ten zabieg od A do Z z wkłuciem na początku?
Tak, tak, od A do Z. Przy, akurat przy appendektomii to nie jest konieczne, bo wystarczą takie drobne wkłucia obwodowe, które zabezpieczają pacjenta. Tutaj to ryzyko, że coś się przydarzy w trakcie operacji, ono jest mniejsze. Wkłucia centralne wykonujemy do dużych operacji, czy to do guzów śródpiersia, jamy brzusznej, takie, które niosą duże ryzyko zabiegowe.
Pamiętasz to pierwsze, pierwsze cięcie swoje?
Tak, tak, pamiętam.
Śni ci się? Wyszło dobrze?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Już po tylu latach, bo podsumowując, to już jest mój jedenasty rok pracy w chirurgii dziecięcej, już tak dokładnie nie pamięta się aż tych wszystkich szczegółów, tak? Ale emocje, które towarzyszyły temu, czy osoba, z którą po raz pierwszy robiłam ten, ten zabieg, to pamięta się to.
A lekarz się dowiedział później, że to nie, żeby to był twój pierwszy raz?
Nie, nie dowiedział się.
Nie dowiedział się. To teraz się dowiedział.
<laughs>
A y, pamiętasz swoją najtrudniejszą operację? Na pewno jest taka.
Mm.
Jesteś samoświadomą chirurżką i prowadzisz klasyfikację, więc muszę to z ciebie wydobyć.
Mhm. Wiele jest takich trudnych zabiegów. My mamy to szczęście, że zawsze przy nas jest szef. Szef, pan profesor Mańkowski, którego opiekę zawsze czujemy, na którego zawsze możemy liczyć i, i to jest naprawdę świetne, że nawet w takich najgorszych momentach mamy tą świadomość, że on nam zawsze pomoże. Tych zabiegów było naprawdę sporo, ale jednym, jedną z takich operacji, która się odbyła w ostatnim czasie, to był guz okolicy trzonu trzustki, który był z tą trzustką związany, na szczęście nie z przewodem, ale w bardzo bliskiej lokalizacji, w trudnej lokalizacji i zabieg ten wykonywaliśmy laparoskopowo. Na szczęście wszystko poszło dobrze, udało się to wykonać radykalnie, bez żadnej perforacji, bez żadnych powikłań, bez żadnego krwawienia, ale sama lokalizacja tego guza i świadomość tego, co możemy zrobić operując w okolicy trzustki, już też jest dla operatora takim, takim sygnałem, że bądź ostrożny, przemyśl dokładnie swój ruch, ponieważ możesz zaszkodzić.
Ile trwała ta operacja?
Półtorej godziny, około półtorej godziny. Także nie aż tak długo, właśnie w związku z tym, że nie było żadnych kłopotów, to też poszło to bardzo sprawnie.
Nie masz... Aha. Ale może być dłużej.
Może być dłużej, tak?
Ile najdłużej stałaś przy stole?
Oj, pamiętam też taki zabieg na jednych z początkowych lat mojej specjalizacji, kiedy stałam do operacji wątroby po urazie. Jak zaczęliśmy operować, była chyba około godziny dwudziestej, kiedy zaczęło się przygotowanie pacjenta, ustabilizowanie go, wszystkie wkłucia centralne, to skończyliśmy około czwartej nad ranem.
Czyli cała noc praktycznie, wieczór i noc.
Mhm, tak, tak, cała noc. I to był chyba najdłuższy taki zabieg, do, do którego stałam. Później też często zdarzały się takie sześcio-ośmiogodzinne, ale właśnie z racji tego pewnie, że była to jedna z pierwszych takich moich operacji i asyst, to to pamiętam tak dokładnie.
No, przed chwilą mieliśmy możliwość posłuchania ortopedy.
Tak, tak.
Jak się przygotowujesz do tego? Przecież to jest potężne obciążenie dla układu stawowo-kostnego.
Tak, faktycznie Trzeba przyznać i podkreślić to, że dla chirurga też ta aktywność i sprawność to jest niezwykle istotna rzecz. I zdarzają się osoby, nawet i młode, które po wielu godzinach stania przy hakach słabną. Robi im się niedobrze, muszą odejść, odsapnąć chwilę i dopiero potem wrócić do zabiegu. Więc na pewno warto jest podkreślić to, że ta dbałość o kondycję fizyczną jest niezwykle ważna nie tylko dla swojego zdrowia, ale też dlatego, żeby mieć dobrą kondycję w pracy, żeby radzić sobie przy, przy stole operacyjnym. My tych pacjentów mamy w zakresie od nawet siedmiuset gram do nawet stu dwudziestu kilogramów. Dlatego musimy się mierzyć też z tym, że ta kondycja musi być taka, żeby sobie poradzić i z takim maluszkiem, i z takim studwudziestokilogramowym pacjentem, kiedy na przykład musimy zoperować złamanie uda, które trzeba rozciągnąć, nastawić i to też wymaga odpowiedniej siły i predyspozycji. Więc ta kondycja naprawdę musi być utrzymywana na dobrym poziomie od początku.
To oprócz <laughs> utrzymywania dobrej kondycji, to co jeszcze jako kobieta doradziłabyś młodym adeptkom chirurgii dziecięcej i ogólnej?
Mówimy o kobietach, tak? Czy, czy...
Tak, taki, jak, taki jest temat naszej e, rozmowy i tak ją będziemy anonsować.
Mhm. E...
Kobieta w chirurgii, część druga, tym razem chirurżka dziecięca.
Mhm.
<laughs> Więc możesz coś, możesz coś młodym adeptkom, których jest na szczęście bardzo dużo, wypowiedzieć, nawet do tej kamery.
E... Mhm. <laughs> Ja oprócz tego, że pracuję u nas w Klinice Chirurgii Dziecięcej, jestem też opiekunem koła naukowego chirurgii dziecięcej i faktycznie niejednokrotnie rozmawiam i z kobietami, i z mężczyznami na temat cieni i blasków chirurgii dziecięcej.
<laughs>
I to, co zawsze im powtarzam, to to, że praca, którą wykonujemy, daje nam ogromną satysfakcję, że dla mnie nie ma drugiej takiej specjalizacji, która by mi sprawiała tyle radości, tyle satysfakcji, pomimo tego zmęczenia, które jest po pracy, co chirurgia dziecięca. Ten moment, kiedy widzi się małego pacjenta, który jednego dnia przyjeżdża do nas praktycznie nieprzytomny z bólu, cierpiący, nieruszający się, a drugiego dnia widzimy po operacji, jak on już szczęśliwy albo zasuwa, biega po łóżku, tak, albo płacze i ucieka po tym łóżku, oczywiście ze strachu przed nami, to jest dla nas naprawdę najlepsza nagroda, jaką możemy dostać. Ta, ta właśnie ta radość z tego, że wszystko poszło dobrze, że uratowaliśmy życie tego malucha, tego naszego pacjenta. A z drugiej strony niejednokrotnie to też, też podkreślam moim studentom czy też rezydentom, że to wcale nie jest taka prosta droga. Niestety można być jakimś chirurgiem, przeciętnym chirurgiem i oczywiście jest też możliwość takiej drogi, ale jeżeli się chce być dobrym chirurgiem, takim, który wykonuje zaawansowane zabiegi, to niestety nie bierze się znikąd. Niestety to wymaga poświęcenia, to wymaga ciągłych szkoleń, wyjazdów, wymaga dużej praktyki. Tak? Często, zwłaszcza na początku tej drogi chirurgicznej, to nie jest tak, że my możemy sobie pozwolić na to, żeby uczyć się w ciągu dnia pracy. Niestety często nie ma na to czasu, jest plan operacyjny, jest ileś zabiegów do wykonania, albo jest czas na to, żeby nauczyć młodego człowieka danej operacji, albo go nie ma i wtedy wiąże się to z tym, że taki młody chirurg musi zostawać po godzinach, żeby po prostu przysłowiowo tak nabić sobie rękę, żeby zdobyć to doświadczenie. I jest to niejednokrotnie bardzo ciężkie, wiąże się z tymi poświęceniami, więc to nie jest taka sama specjalizacja jak wykonywanie specjalizacji niezabiegowej. To wymaga poświęcenia, trzeba być tego świadomym, ale nagroda już z tego, jak się jest chirurgiem dziecięcym, jak się ma tą możliwość ratowania życia dzieci, jest zupełnie niesamowita. Nie ma drugiej takiej rzeczy, która dawałaby ci tyle satysfakcji, co to.
Miałem na koniec zapytać cię, czy lubisz to, co robisz i lubisz swoją pracę, ale mi odpowiedziałaś najwspanialej, a to, że jest to zawód, który wymaga poświęceń, to zerkam na twojego męża, który siedzi za kamerą, on przytakuje, więc bardzo ci serdecznie dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Moją rozmówczynią była pani doktor Patrycja Sosnowska-Sienkiewicz. I cóż, garnijcie się kobiety do chirurgii dziecięcej. Tak, tak chyba zakończymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Polecam, dziękuję.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.